Urodziny, walentynki, rocznica, święta, czyli poszukiwanie idealnego prezentu. A może po prostu dwudziesta druga, leżysz w łóżku i scrollujesz TikToka w poszukiwaniu nowego zapachu dla siebie. Całe szczęście, my wychodzimy naprzeciw Twoim potrzebom. Właśnie dlatego stworzyliśmy przewodnik zapachowy, który znajdziesz na naszej stronie w specjalnej zakładce. Po wejściu na naszą stronę oczywiście promocje. Polecamy je sprawdzić. Nad nimi mamy kilka specjalnych zakładek i jedną z nich jest właśnie przewodnik zapachowy. Tu witamy Was filmem, a pod nim znajduje się aktualny brand miesiąca, o którym zresztą opowiadamy cyklicznie na naszych social mediach. To akcja, dzięki której kupicie zapachy swojej ulubionej marki w jeszcze lepszych cenach. Topowe kategorie, czyli francuskie, arabskie, niszowe i unisex. I może część z Was tego nie wie, ale mamy oczywiście własnego bloga. A na nim regularnie pojawiają się ciekawe artykuły, z których można czerpać dużo sprawdzonej wiedzy. Okazje zapachowe, czyli interaktywna część, dzięki której możesz wybrać dogodną dla siebie opcję. Oczywiście nie zapominamy o bestsellerach, a to jest zdecydowanie moja ulubiona część tej zakładki. Musicie przyznać, że wyskakujące perfumy wyglądają bardzo efektownie. Brand miesiąca już był, więc przyszła pora na produkt miesiąca, a jeśli Was zainteresuje, to z tego poziomu możecie łatwo wrzucić go do koszyka. Nie zatrzymujemy się, jeśli chodzi o dostosowanie się do Waszych potrzeb i personalizację wyszukiwania. Teraz możecie trafić na swój signature scent, szukając po konkretnych nutach zapachowych. Wiralowe zapachy, czyli to, co najczęściej widzimy w social mediach. A zaraz pod nimi znowu personalizacja wedle Twoich upodobań. Zapachy niszowe, czyli najbardziej hot temat ostatnimi czasy. Jeśli chcesz pachnieć wyjątkowo i nietuzinkowo, to jest zakładka dla Ciebie. Tego polecamy nie omijać, bo znajdziecie tutaj najbardziej atrakcyjne promocje. A zaraz pod tym topowe marki. Ja akurat wybrałam perfumy dla niej od Paco Rabanne. No i coś, o czym mówiłam na samym początku, czyli prezentownik, gdzie znajdziecie zapach na każdą okazję. A na końcu mamy mapę, gdzie możecie znaleźć perfumy z konkretnego kraju. Dla przykładu kliknęłam Zjednoczone Emiraty Arabskie, ale jest tego o wiele więcej. Daj koniecznie znać, czy takie treści są dla Ciebie pomocne i czy będziesz korzystać z naszego przewodnika.